Cześć i czołem! Ale mam gardło zawalone z rosołem. Biorę okulary sobie. Kurde, wyszło słońce teraz, jak nagrywam. Koniec Master Trucka. Takie szybciutkie podsumowanie na koniec, tak na świeżo. <clears throat> Powiem wam, byłem pierwszy raz na Master Trucku. Ekipa naprawdę z grupy podwyższonego ryzyka. E, no, spotkałem się z tymi wszystkimi ludźmi, z którymi się widzę na, na wiecie, przez Facebooka bądź na ekranie ich widzę. E, spotkaliśmy się pierwszy raz tak face to face. Powiem wam, niesamowite uczucie. E, nie wiem, kiedy teraz będzie następna okazja, żeby się zobaczyć, może za rok. E, jeżeli chodzi o samego Master Trucka, dla mnie troszeczkę za dużo trąbienia, ale to tylko, tylko to i dlatego mam teraz zdarte gardło, bo nie można było normalnie porozmawiać, tylko trzeba było krzyczeć. E, mega, mega fajna impreza. E, spotkałem tylu fajnych ludzi, e, co było też bardzo miłe. Ludzie przyjechali też, żeby zobaczyć między innymi mnie, żeby sobie zrobić ze mną fotkę. E, powiem wam, mega fajne uczucie. E, no impreza na pewno nie da, nie da się tego zapomnieć. No fajnie. E, wczoraj troszeczkę wczoraj troszeczkę było, wiecie, taki dzień, e, gdzie dużo ludzi, dużo, dużo ludzi napływało i się troszeczkę przykorkowało miasto. Nam, my akurat weszliśmy bez kolejki, nie musieliśmy stać dwie godziny. Em, dzień taki deszczowy, urwanie chmury było wieczorem, ale cały czas e, impreza była e, no kurczę, no nie zatrzymała się, no, no nie zatrzymała się, wiadomo. Wszyscy się pochowali gdzie tylko mogli. Także powiem wam, fajne spotkanie z Tigerem, z e, Maciejem Tkaczykowskim, Piotr Grzenia z U K, e, M Z Nurek z, ze Stanów, R-, Rafał z Kanady, e, Seba, Seba ze Szwecji, Marta z Niemiec, e, kurczę no, Wiadomo, Hela i Sniper. E, Uniwersytet Parkingowy, Szczałeczka. E, no kurczę, wiele, wiele fajnych, fajnych ludzi, których obserwuje się gdzieś, którzy mają swoje fanpage, którzy nagrywają, którzy prowadzą vlogi. Spotkaliśmy się wszyscy w jednym miejscu. Naprawdę fajne i no i do następnego, no. Tyle z mojej strony. Przede mną jeszcze cztery godziny deptania do Szczecina, ale ogólnie było dobrze. Było zajebiście, powiem wam. Szczała. A, nie szczała, nie szczała. Piąteczka, jak już. Nie wiem, kiedy ukaże się film, ponieważ jest tak dużo materiału, a robiliśmy kilka nagrań z kilku kamer, między innymi z mojej, którą ty tu widać, z, z Tigera, z Piotra, z U K. Robiliśmy z kilku ujęć i teraz musimy to jakoś tak wszystko do kupy pozgrywać, żeby to miało ręce i nogi, ale część filmu z ciężarówkami oczywiście wrzucę już w tym nadchodzącym tygodniu. Teraz kończę, piąteczka. Lecimy.